Witam, tu Aristejo. Uzupełniłem troszkę wojska i zamierzam zainwestować punkty w szturm, czyli szybkość i zdecydowanie drogą do zwycięstwa. W pierwszym ruchu oddziały otrzymują premię do inicjatywy. Zwiększa się również maksymalna ilość szału. Inicjatywa plus jeden, szał plus pięć. Tak, trzydzieści osiem tu mam, więc czterdzieści jeden. Hmm. No nic, <laughs> startujmy. Tak, tu nie ma przejścia. Tu coś jest. Kasa. A poza tym atakujemy. Skrzyneczka, ale to może on się na nią połasić. A właśnie, miałem tutaj zainwestować. Co to jest? O, to może mieć sens na takich szczególnie trudnych wrogów. To się też może przydać, gdyż zdejmuje wszelkie skutki zaklęć rzuconych na mój oddział. Uzdrowienie, no to nie muszę nic mówić o tym, że to jest bardzo korzystne. Ja chciałem to w sumie, ale... Ale to jest chyba inna magia. Hmm. No nic. O, to możemy dać łucznikom. Okej. Teraz tak, ty poczekasz. Chociaż, czy na nich podziała to? No, podziałało. Okej, to ty może... Zaczniemy tutaj podchody. O, a ty zobaczysz, co tu jest. Okrzyk bojowy. Aha, mam teraz tych. Uzdrowienie przywraca wybranej jednostce trzysta punktów życia. Błogosławi cel. Czas trwania błogosławieństwa w turach dwie, sprawiając, że ten zadaje przy każdym ciosem maksymalne obrażenia. Ogranicza zdolności bojowe nieumarłych. To ja tak myślę, żeby temu dać. Okej. Teraz tak, podejdziecie tu i może spowolnicie tych.
To nie wiem, czy w końcu zadziałało. Czar wilków. Czemu to mnie atakuje, jak tu stoi cała banda? Aha. Troszkę nie bardzo. Podejdziesz może tu. Chociaż... No i oni i tak są już na stratę. Tak samo zresztą te moje wilki. Tutaj. No fajnie. Rój nie będzie już nam przeszkadzał. Mhm. To może... Atak. Całkiem niezłe straty. To może leczenie. Dwa razy mogę użyć tej umiejętności. Ty podejdziesz tu i podpalisz ich tutaj. A w ogóle jakby to wyglądało. Och, jak pięknie. Tak, a ciebie muszę przetransformować do postaci wilkołaka, żebyś mógł... Aha, to jeszcze nie mogę. Mhm. No cóż, atakujemy. Mm, to może... Może lepiej tu się wycofać i zobaczyć, co jest. Złoto. No co jak co, ale z kasą nie mam żadnych problemów. Czemu oni między sobą walczyli? Hmm. Musiałem coś spowodować, że ci przeszli na moją stronę. Widocznie on ma tutaj taką możliwość. Albo spanikowali. Świetnie, wilki się już kończą. Tak. Może leczenie? O, niewiele, ale zawsze coś by było. Okej, uderzamy. Teraz tak, zaczynacie ucieczkę.
Ty też. Sięgnie? No szkoda. Tak mało ich miałem, a jeszcze teraz będę miał mniej. Tylko że szczerze mówiąc, możliwości rekrutacyjne tych jednostek były na tyle małe, mhm, że i tak nie miało sensu by ich posiadanie. Raczej pójdę w tą taką ciężką yy, piechotę, taką tych rycerzy, ewentualnie wjazdę, czyli konnych. Tak, i atak. Będę miał dużo szału. Pomyślmy. Czemuż tego nie mogłem użyć? Czy ja dopiero, nie wiem, jedną skrzynkę podniosłem. Może przejdziesz tu się? A może stałem na tym? Okej, a teraz? O właśnie, stałem na tym. Mhm. Tylko że teraz jest problem, bo ty nie obejdziesz. To po prostu walczymy. Mhm. Teraz tak, ty się wycofasz. Ty zobaczysz tutaj. Kas. No to walczymy. Ja myślę, żeby ten cały szał wykorzystać w kolejnym pojedynku. No, straty spore. Ale też ich tak mało nie było. Tak. Tu możemy troszkę uzupełnić. Tu niestety nie, ale tu też nie, dobra. Ruszę szukać kolejnego wroga.
Tu nic. O, tu ktoś jest. Atakujemy. Nie ma co się oglądać. Tak, i cała teraz taktyka moja polega na tym, żeby Orzeszek dostarczył nam potężną armię. Może w tym miejscu. Rolą pozostałych moich jednostek jest po prostu nie dopuścić teraz wroga, żeby rozbił to jajo. Może zaczniemy od zastraszania. Czy nie, to, to nie ta jednostka. <laughs> To, to będzie zastraszanie. O. Tak, ty po prostu sobie staniesz tutaj. I, i może jeszcze poczekasz. Przesuniesz się. Tak. I osłabisz tych tutaj. Natomiast ty możesz spowolnić tych. No, to teraz już więcej nic tu nie zrobię. Ale w następnej turze zobaczymy. Okej. Okay. No to atak. Tylko że... Aha, nie będę mógł zmienić postaci. No to po prostu atakujemy tak, jak jesteśmy. Jest. Ważki, one mają dosyć duży. Tylko że akurat to jest ta wersja mniej ciekawa. Hmm. Poczekacie. Aha. A tak. Dobijamy. Tylko że może się odsuniecie. Tu podpalenie. Aha. Tak, ale wy jesteście dobrzy w ataku, więc najlepiej dam wam... No, może podejść tu maksymalnie. Dobra, to tutaj się skampicie. I czekacie.
Ile ty masz ruchów? Straszne. Tak, najpierw będzie warto osłabić tych i wycofać ich, bo za bardzo wysunęli się do przodu. Teraz zmasowany atak. Ale to chyba lepiej będzie na tych. Świetnie. Chyba będę musiał zmienić kierunek ucieczki. Tak, jeszcze nie mogę zmienić postaci, więc się tylko... Nie, no dobrze stoję. Okej, dużo szału. No jest szansa na ich ubicie. Spróbuj. No całkiem nieźle. Dobra, no to tak jak mówiłem, e, zmieniamy kierunek ucieczki. O, to ma sens. Ty również. Tak, i tu może byłoby warto odepchnąć ich. No, natomiast samymi moimi siłami atakujemy tych tutaj, którzy są po prostu bardziej niebezpieczni dla mnie teraz. O, zmiana postaci. Atak. I tutaj atak dobijający. Świetnie. Wy oczywiście uciekacie, odgryzając się im. Znowu mam dużo szału. Może warto będzie znowu kogoś zaatakować? Hmm. A w ogóle może by się dało coś tutaj tanio wykopać. O, i to ma sens. Tutaj. O.
Złoto. Całkiem niezła sumka. Tak, tylko teraz jest mały problem, bo... Bo ten nie będzie czekał. Może oddamy. Hmm, dobra, atakujemy. Świetnie. Jest dużo szału, warto by było znowu... No, teraz miałem straty naprawdę minimalne. Uzupełniam tylko jednego żołnierza z moich zasobów. Okej. Tutaj coś widzę. O! Okej. I to też. Dobra, aha, to tu jest chyba ten... No, wampirz, dobra. To już żeśmy ustalili. Teraz czas poszukać... A, tu jest koniec, dobra. Czas poszukać kolejnego przeciwnika, którego mógłbym zabić, wykorzystując zapas szału. O, tu już by było coś wartościowego. W ogóle właśnie, co o nich równa siła, dobra, atakujemy. Tak, znowu, podstawa to jest jajo. No i te dwie skrzynki, ale to się chyba nie uda. Jedną się uda, tą. Tylko że oni mogą za szybko do tego jaja dorwać się. Hmm. Dlatego musimy je tutaj dobrze ukryć. Tu oczywiście liczę się z pewnymi stratami, ale widziałem tam domek, więc jest nadzieja, że albo quest, albo... Pytanie, kim lepiej? No chyba lepiej będzie tym dorwać się do tej skrzyneczki. Aha. Kasa. Fajnie. Ten będzie próbował, a nuż się tu uda. Ten jest na stratę po prostu. Hmm. Jest tu coś, co mogłoby ich zwiększa inicjatywę, przyspieszenie. Dużo mam tego, aż dziewięć. Strach. Może tu. Okej, i walczymy. Ty byś mógł go spowolnić.
No fajnie. Niech się tutaj zbierają. Tylko żeby się do jaja nie dostali. Aha, teraz tak to wygląda. No to... Hmm. A może to? To może mieć... No, zawsze coś. Tak jakbym użył czaru, słabego czaru ofensywnego. To może rzucę na wszystkich. O, i są jednostki. Świetnie, także ty sobie już tutaj biegniesz. Kasa, szkoda. I walczymy. Ty się przemieścisz tu. I podpalisz tych tutaj. Liczę na to, że pająki się ruszą. I właśnie to się stało. Tylko trzeba przyznać, że strasznie małe obrażenia zadają. Wolałbym jednak, żeby tu się węże pojawiły. Dobrze, skupiają się tutaj. Aha, te jednostki mają stosunkowo wysokie możliwości, jeśli chodzi o unik. No i widzieliście, że potrafił uderzyć dwie jednostki na tych polach. Okej, ale teraz muszą się oni liczyć z tym, że orzeszek będzie tutaj siał spustoszenie. Ja teraz planuję poświęcić te dwie jednostki, czyli przywołane oraz te, których chcę się pozbyć. Aha, jeszcze trochę potrwa, ale teraz spróbuję tak stanąć, żeby po prostu nie stali na tych samych polach, znaczy na zbliżonych względem siebie polach. Tak, a ty spróbujesz wyjść na tyły. A wy się małymi kroczkami przemieszczajcie, odgryzając wrogom. Okej. No, cwaniaki. Uniki robią i tyle. Ja myślę, że te pająki na dosyć długo wystarczą. Oni nie mają jakichś specjalnie dużych tych obrażeń do zadawania. Ci już za długo nie postoją, no właśnie, padli. Okej, to teraz yy, można by hmm, pomyśleć o nowej jednostce. Świetnie. Rycerzy nie będę teraz narażał, bo i po co? Tu niech sobie staną. A wy się, chłopaki, ewakuujecie. Ale cwaniaki.
Lepiej będzie ich osłabiać. Tak, i... O właśnie. Niech się skupią w ataku na pająki. Nawet sobie troszkę blokują dojście. A ja za chwilę będę miał kolejną jednostkę. <laughs> Znowu pająki. Dobra, biegiem, biegiem na pole bitwy. A orzeszek bym oczekiwał, żebyś mi dostarczał teraz yy, skrzynek. Ty się wycofasz i osłabiasz wrogów. Świetnie. Teraz tak, żeby tutaj może za bardzo nie biegali i zobaczymy, jak działa w ogóle rzucenie tych... Aha, zabiera jednak ruch. Oj, cieniutko już. Ze zdrówkiem. Tak. Gdzie są skarby? O, i to mi się podoba. Tak. I będę miał znowu szał. Tylko że... Hmm, nie wiem, jak będę stał z armią. To może być problem. Ty się tutaj przemieścisz. Bo za chwilę będę chciał drugą skrzynkę dorwać. Kasa. No czemu nie ma runów? Może się łudzę, może niczego takiego nie ma. Okej. No to została tylko jedna duża jednostka wroga. Okej. A tak. I kasa. I to taka nawet nie za dużo. No trudno. A cwaniaki. W którymś momencie musicie zginąć. Teraz. Finisher. <laughs> A, to tylko raz można użyć. No fajnie. Wykorzystałeś ten unik na słabszego, a teraz mocniejszy ci przyłoży. A może troszkę rozwinąć go? Tylko nie, ja zostawię na atak. Mam nadzieję, że przeprowadzę jeszcze jedną bitwę, choć prawdopodobnie to już nie w tej... Nie w tym odcinku. Mhm.
A tak. Chyba jednak trzeba było uderzyć. Tak. Ja tylko potrzebuję na początku dwadzieścia pięć szału, żeby przywołać, yy, przywołać jajo, a reszta się sama stworzy. Okej. Świetnie. No i to jest piękne zwycięstwo. Straciłem jednostki, na których mi wcale już nie zależało, a pokonałem dwieście trzynaście jednostek wrogich. Piratów. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym zobaczymy, co tu jest i zaatakujemy może tego wampirza. Trzymajcie się.